12 maja mamy dzisiaj, 12 maja mamy dzisiaj, a karta, która nam patronuje, to Król Pentakli, ale przy wibracji dzisiejszej daty to ten bogaty, pełen pieniędzy, worka z pieniędzmi przysłowiowego i pełen dobrych inicjatyw zawodowych i finansowych Król Pentakli przy wibracji dzisiejszej daty mówi: uważaj, uważaj, jak inwestujesz. Dzisiejsza data poparta Królem Pentakli to data, która mówi: idź tylko tam, gdzie wiesz, że jest to pewna droga. Nie ryzykuj, nie schodź na bok. Tarot bardzo stawia na wartości konstans, na zasady, które są ogólnie znane. Ale jeśli na przykład nie macie takiej Państwo potrzeby, tylko chcecie na przykład Państwo coś kupić, to jest to faktycznie dobra data na podjęcie decyzji o zakupie rzeczy, przedmiotów, które mają dosyć dużą wartość materialną. Z pewnością decyzje podjęte w tej materii dzisiaj będą dla Państwa w przyszłości korzystne i przyniosą zysk i zadowolenie. Polecamy się jak zwykle na dobrawróżba.pl.